Witajcie, moi drodzy, Tomasz Sigurd z tej strony. Dawno się nie widzieliśmy, ale się zaraz zobaczymy, usłyszymy. Z czym dzisiaj do Was przychodzę? No oczywiście, z testowaniem kolejnego produktu. Tym razem przetestujemy sobie ciemne piwo, Žatecký Černy. Jak sami widzicie, tu jest napisane nowinka. Dzisiaj nagrywam z komórki, a nie z tej kamery, co wcześniej, więc akurat aż tak dobrze mi nie fokusuje, ale to możemy pominąć, damy sobie radę. No, w każdym razie testujemy piwo ciemne, 3,8%, produkcji, no, wydawałoby się, że czeskiej, ale tu jest napisane, że wyrobenu w piwowaru w Brzesku. No, w Brzesku akurat to jest raczej to jest polskie miasto, chyba że Czesi zrobili jakąś aneksję, o czym mi nie wiadomo. Sprawdzę za chwilę na Onecie. A my tymczasem przejdźmy do testów. No to co nam będzie potrzebne? To i to. Odpalamy. Widzicie? Ten charakterystyczny dźwięk. Uwaga. Koncert dla uszu. I teraz coś, co lubię najbardziej. Piwko piję w specjalnie przygotowanym kuflu. Kufel, który otrzymałem od Kornela Głuszka. Pozdrawiam Kornela. Pierwszy łyk to pójdzie twoje zdrowie. A, patrzcie, jaka gęsta piana. Widzicie? Dobry kufel do dobrego trunku. No to zdrowie! Ach. Piwo jest przepysznie słodziutkie, bardzo delikatne, ma wspaniale kremową tą pianę. Te słody użyte do tego piwa są tak delikatne, że można pić małymi łyczkami i się delektować. To jest dobre piwo, jeżeli chcecie przyjść wieczorem, siąść po pracy, zrelaksować się i napić się czegoś naprawdę, naprawdę dobrego. Bardzo dobrze do grilla by też smakował. No, grilla z oczywistych powodów nie zrobię, ani tutaj w mieszkaniu, ani na balkonie, ale jak będę miał kiedyś okazję, to to piwko czernego żateckiego chętnie spróbuję. No to raz jeszcze wasze zdrowie, a ja idę się delektować. Zdrowie!